Czas nauczyć się quickshotów. Żeby było nam łatwiej, odpalę sobie Incensa, żeby jakieś Pokemony nam się pojawiły. Ej, co to jest za Pokemon? Axew? Ło, ale spotlight na shorcie. Dobra, słuchajcie, testujemy. Do quickshota możecie użyć malinki, ale nie musicie. Ja użyję, żeby zwiększyć szansę na złapanie Pokemona. W tym momencie ustawiam sobie palca na malince i go tam trzymam. W momencie, gdy ten palec tam jest, drugą ręką już rzucam Pokebola. W momencie, gdy wiem, że Pokeball już uderzył Pokemona, wysuwam malinki, klikam gdzieś obok i w lewym górnym rogu mam opcję do wyjścia. W tym momencie możemy sobie wejść w Pokemony i zobaczyć, że ten Pokemon faktycznie się złapał. Zróbmy to jeszcze raz. Wchodzimy sobie w Pokemona. Teraz zrobimy to bez malinki. Trzymam palca na malince w lewym dolnym rogu, rzucam Pokeballem, wysuwam listę, w lewym górnym mamy wyjście, klikamy, złapany. I teraz, gdy sobie w niego klikniemy, on po prostu zniknie. To jest proste, jest to bezpieczne, jest to proste, można to używać, fajnie to działa na community, jak idziemy, mamy dużo miejsca dookoła i tylko chodzimy cyk, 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 cyk. Wymaga to troszeczkę wprawy, pobawcie się z tym i zobaczycie, że dacie sobie kilka dni, kilka tygodni i będziecie z tym śmigać. Jest to fajna technika.